Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Mateusz, Wy jesteście na kanale ObiVanKenobi. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać całą montaż instalacji gazowej w moim kamperze, dlaczego zdecydowałem się na butlę zewnętrzną, jakich materiałów użyłem i jak dobrze skomponować cały taki zestaw, żeby był sprawny, bezpieczny. Tak jak widzicie, jest tu trochę tych rzeczy. Pokrótce opowiem, co potrzebujemy do stworzenia takiej dobrej instalacji w naszym kamperze. Przed, zaczniemy od przewodów. To jest przewód Faro osiem milimetrów. Można też stosować przewody miedziane, również dedykowane do tego typu instalacji, instalacji L P G. Ja akurat tutaj będę stosował ten przewód Faro, on jest fajny, elastyczny. Przede wszystkim bardzo mi ułatwia sam montaż. Rurka miedziana również fajnie się ją układa, bo jest dosyć miękka, można ją sobie doginać, ale ten tego typu przewód uważam, że jest troszeczkę lepszy. Co my tu mamy? Najważniejsze, butla gazowa. Tak jak widzicie, to jest standardowa butla, zbiornik cylindryczny, trzydzieści litrów. Waga samej butli to jest około trzynastu kilogramów i tu właśnie mi o to chodziło, żeby ta butla nie była za ciężka. A dlaczego akurat wybrałem tego typu butlę, a nie dedykowaną do kamperów? Właśnie. Dlaczego? Cena, przede wszystkim cena, bo taka butla tej wielkości dedykowana do kamperów, czyli taka czerwona, y, cylindryczna, którą możecie spotkać na różnych stronach, niestety kosztuje od dwa tysiące dwieście w górę, więc moglibyśmy zapłacić te dwa tysiące dwieście, ale i tak dostajemy tak naprawdę gołą butlę i tak musimy ją doposażyć, więc jeżeli sobie poskładamy to wszystko, to tak naprawdę wychodzi naprawdę duża kwota. Ta butla mnie kosztowała około pięćset złotych. Co tutaj mamy w składzie jeszcze? Wielozawór dedykowany do butli. Słuchajcie, występuje kilka rodzajów takich zaworów. Tak naprawdę możemy kupić je o różnych kątach przede wszystkim, o różnych kątach montażu, na przykład trzydzieści stopni, zero stopni lub dziewięćdziesiąt stopni. Wszystko zależy od tego, jak będziemy to montować, gdzie ją zamontujemy. Ja akurat tutaj mam trzydzieści stopni, więc powiedzmy, że jest tyle. Tak jak już wiecie wszyscy, ale ci, którzy nie wiedzą, chciałbym też coś opowiedzieć o tym. Zbiornik taki wypełnia się w około osiemdziesięciu procentach, tak naprawdę wypełnia się to fazą ciekłą, a tutaj do zasilenia wszystkich urządzeń, które mamy w kamperze, potrzebujemy fazy lotnej. Taki montaż tego zaworu, tak naprawdę tego wielozaworu jest banalny, tylko wystarczy po prostu odpowiednio włożyć ten wielozawór do butli i odpowiednio dopasować rurkę. Tu jest akurat na końcu sitko też. Rurka, żeby wychodziła w centralnie tutaj w najwyższym możliwym punkcie. Wtedy, jeżeli zbiornik jest wypełniony do osiemdziesięciu procent tą fazą ciekłą, to tutaj w samym szczycie będzie nam pobierał tą fazę lotną. I to jest tak naprawdę tyle. Ja do tego, tak jak widzicie, będzie to zbiornik montowany pod podwoziem, więc tutaj, żeby tego nie zasyfić, ja sobie po prostu dokupiłem tak naprawdę taką obudowę. Ona jest tak naprawdę szczelna, ją po prostu montujemy, zamontuję ten wielozawór i to tak naprawdę na ten temat tyle. Jeżeli chodzi o resztę instalacji, oczywiście reduktor. To jest reduktor do trzydziestu milibarów, ale dlaczego akurat ten reduktor? Dlatego, że on ma możliwość pobierania gazu, czyli urządzenia mogą pracować podczas jazdy. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, tu mamy takie zabezpieczenie, że podczas tak naprawdę jakiegoś zderzenia, wypadku wystarczy tak naprawdę tutaj uderzyć delikatnie, to jest w środku kulka. Na temat jak to jest w środku zrobione nie będę się zagłębiał, to sobie możecie poczytać, ale generalnie chodzi o to, że to jest zabezpieczenie, że w razie jakiejkolwiek kolizji, wypadku, czegokolwiek, to po prostu tutaj w momencie takiego tak naprawdę uderzenia gaz jest odcinany i już gaz nie leci z butli do odbiorników. To mamy jedno. Kolejną bardzo ważną rzeczą, o której no, mało kto pamięta, filtr. Filtr gazu jest niezbędny. To jest po prostu tylko i wyłącznie po to, żeby dbać o nasze urządzenia. Dzień dobry Pani, zapraszam Panią. <laughs> Więc tu mamy butlę, wielozawór, reduktor, filtr. Oczywiście wiadomo, przewody. Co do samego wlewu na przykład, bo tu akurat kupiłem taki mały, dedykowany tak naprawdę, zaraz rozpakuję. O, tego typu gniazdo. Ja sobie je zamontuję tam, gdzie jest wlew paliwa. Jest bardzo małe, będzie schowane. Będę chciał sobie zatankować, podjadę, otworzę klapkę od wlewu i tak naprawdę wkręcę sobie tutaj czy taką końcówkę, czy jakąś inną, w zależności od tego, w jakim kraju będziemy. Tu mamy wlew. Jeżeli chodzi o samo połączenie tego przewodu Faro, jest naprawdę mnóstwo różnych końcówek, złączek, tak jak widzimy na przykład kątowa, na przykład prosta. Jest naprawdę możliwości, jest dużo. Tu mamy też możliwość połączenia tak naprawdę rurki miedzianej właśnie z tego typu wężem, więc też można to sobie fajnie doposażyć. Co mamy jeszcze?
Oczywiście obejmy do montażu takiej butli. Moim zdaniem, jeżeli butla jest zamontowana w środku, to niestety musi być ona po pierwsze odgrodzona od części mieszkalnej, przede wszystkim musi być wentylowana. Ja ze względu też i wyłącznie ze względu też na miejsce, bo mam pod podwoziem dużo miejsca, w środku wiadomo zawsze jest tego miejsca mniej, więc ja zdecydowałem się na montaż takiej butli właśnie pod podwoziem. A sprawa jest jeszcze jedna, że ten wielozawór, jeżeli ma takie zabezpieczenie, że jeżeli w razie jakiekolwiek zwiększenia ciśnienia w tej instalacji, on po prostu delikatnie może sobie popuszczać tego gazu, więc nie chciałbym, żeby gaz się gdzieś ulotnił w miejscu, gdzie tak naprawdę śpimy czy przebywamy. Więc to na temat całej instalacji tyle. Ja się zabieram za montaż tej instalacji, a Was zapraszam do oglądania. Tutaj zdecydowałem się na montaż właśnie butli. Tak właśnie tutaj sobie przymierzam te uchwyty. Jest to wzmocnione mocno. Tak samo tutaj sobie zabezpieczyłem jeszcze antykorozyjnie, żeby już się tam później to nie będzie miejsca. Tu mam tyle. Taką wnękę akurat centralnie po środku. Też to fajnie równoważy siły. Ja tutaj już mam wstępnie powiercone. Oczywiście wiadomo, trzeba zabezpieczyć. Chciałem was zanudzać samym wierceniem. Wiadomo, ktoś majsterkuje, to chyba wie jak się wierci. Ja stosuję tylko i wyłącznie właśnie takie nito nakrętki, ale ze stali nierdzewnej. Nie, tu sobie zaraz właśnie będziemy dopasowywać. Jest antykorozyjnie już zabezpieczone. Teraz tylko tutaj idą dwie nitonakrętki, tu idzie śruba i w zupełności wystarczy na taki zbiorniczek. O, to ja już mam uchwyty zamontowane. Także widzimy, tu musiałem jeszcze dać taką, taki dystans, żeby był, wiadomo, tu nam się opiera w tym miejscu tutaj ten uchwyt i żeby był po prostu na równo, to tutaj musiałem dać dystans około siedem milimetrów, a że trzyma to się naprawdę bardzo mocno. Tu jest na śrubę, skręcony na wylot, tutaj na dwie nitonakrętki i tak to, tak to mniej więcej wyszło, moi drodzy. I zaraz się zabieram za montaż butli. Muszę sobie ją tylko uzbroić i zabieram się za rozprowadzenie całej instalacji. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zaczynamy właśnie montaż zaworu, wielozaworu gazowego. Właśnie pokażę Wam, jak to, jak to dokładnie zrobić. Oczywiście nie jest to film instruktażowy. Ja pokazuję, jak to ja zrobiłem.
A Wy oczywiście jak najbardziej możecie również skorzystać z tej lekcji. Najpierw sobie ustawiamy, co jest najważniejsze, żebyśmy ustalili, gdzie jest, w którym miejscu ma być położenie górne, w którym położenie dolne. Najlepiej jak przychodzi oryginalny zawór, wtedy mamy rurkę wygiętą w dół i wtedy mamy dokładnie ustawione, gdzie to jest mniej więcej, ale ta rurka zawsze może się przestawić, więc tutaj najlepiej to sprawdzić, podnosząc i opuszczając właśnie ten pływak i mamy tu górny punkt, dolny punkt i mniej więcej chociażby sobie ustalamy, gdzie jest, o, wiadomo, widzicie o co chodzi? I sobie ustalamy mniej więcej, dobrze, tu mamy dół, góra, tutaj jest minimum, tu mamy maksimum i mniej więcej, czyli mam górny punkt jakby w tej, na tej śrubie i akurat tutaj też mam w tym miejscu mniej więcej mam też otwory tutaj montażowe na śruby. Dobrze, to jest pierwsza rzecz, o której musimy pamiętać. Druga najważniejsza kwestia, każdy zawór ma odpowiedni kąt. Jeżeli sobie kupimy zawór, tutaj mam akurat zawór trzydzieści stopni, czyli butla musi być pod kątem trzydziestu stopni i ten zawór jest tak właśnie montowany. Jeżeli kupimy sobie zawór inny, pod innym kątem, może być to kąt dziewięćdziesiąt stopni, zero stopni, w zależności od tego, jakie mam potrzeby. Wszystko zależy właśnie od tego, gdzie to będziemy montować. Więc najpierw sobie najważniejszą sprawą jest to, żeby sobie ustalić kąt butli dopasowany do zaworu. Czyli ja tutaj mam trzydzieści stopni, zawór trzydzieści stopni. Butlę sobie ustawiłem pod kątem trzydziestu stopni, sobie ją zablokowałem, żeby ona mi się nie przesuwała. Możemy to zrobić w banalny sposób, kątomierzem, telefonem. Mamy tyle aplikacji do mierzenia kątów, to nie musi być perfekcyjnie ustawiony kąt co do tam setnej. Generalnie chodzi o to, żeby zachować ten tutaj skok tego właśnie pływaka. Drugą kwestią bardzo ważną, żeby ustawić sobie i dogiąć tą rurkę. Ta rurka jest, tak jak wcześniej powiedziałem, to jest wielozawór z instalacji L P G samochodowej, więc ta rurka bierze, o, rurka jest w dole, oczywiście teraz jest wygięta, ale rurka jest w dole i bierze sobie tą fazę ciekłą, a nam chodzi o to, żeby zbierało nam samą fazę lotną właśnie z tego najwyższego punktu. Więc jeżeli mamy zawór w ten sposób montowany, ustalamy sobie, w którym to jest położeniu, śruba, otwór, wszystko mamy dopasowane i teraz najważniejsze jest to, żeby sobie ustalić, gdzie ma być ta rurka. Czyli jak mamy zawór pod kątem trzydziestu stopni, ona ma padać w najwyższym punkcie. Ja ją sobie nie będę skracał w żaden sposób, nie mam takiej potrzeby, po prostu ją sobie przekrzywiam i ona będzie nie łapała mi z tego punktu, tylko z tego. To jest banalne tak naprawdę, po co się męczyć, można to zrobić w inny sposób, łatwiejszy. Tu mam filterek oczywiście, więc nie chciałem tego demontować.
Najpierw sobie muszę tutaj właśnie ustalić, ale jest jeszcze, jeszcze ważną kwestię Wam nie powiedziałem. Tutaj mamy otwór, w którym miejscu znajduje się ta rurka. I oczywiście jest tam w środku sprężynka i też trzeba pamiętać, żeby ona z powrotem się tam znalazła. Więc tutaj ją sobie wkładam z powrotem. Doszło na swoje miejsce, super elegancko. Biorę sobie palcem, żeby ona mi tam nie wpadła. To ją sobie ustawiamy. Tu mamy właśnie ten górny punkt i musimy sobie włożyć tą rurkę. Oczywiście wiadomo, fajnie by było, gdyby ta butla była otwarta, mielibyśmy dużo miejsca, ale niestety tak się nie stanie. Ja sobie tą rurkę, no jest to trudne naprawdę, wierzcie mi na słowo. Ja sobie tą rurkę ustalam powiedzmy w najwyższym punkcie, czyli muszę sobie pomóc szczypcami. O. Ja to sobie imbusem ją skręcę, żeby ona mi się zbytnio nie przesuwała. Ok. I teraz jak sobie przestawiam, o, czuję już opór, czyli rurka już mi się opiera jakby o ten skrajny najwyższy punkt i sobie delikatnie przestawiam, żeby nic nie urwać i żeby wycelować właśnie na otwór na śruby. I tutaj, tutaj już mi to pasuje. Ok. Delikatnie sobie to wyciągam. Powiem Wam, że tutaj z tym pływakiem i z tą rurką naraz to jest nie lada wyczyn. <laughs> Ok. Dobra, ja już sobie ją muszę skręcić tak na maksa, żeby ona mi już się nie przestawiła. Zaraz sobie skontrolujemy po prostu, czy ta rurka jest w najwyższym punkcie. Ale oczywiście co? No, mówiłem, że łatwo nie będzie. No, trzeba się pobawić czasami. Trzeba to mocno skręcić. Wiadomo, żeby nie przesadzić, żeby tego nie urwać, bo to jest mosiądz. To nie jest, tutaj nie o to chodzi, żeby to nie wiadomo jak mocno było skręcone, ale też żeby podczas jazdy ta rurka nam po prostu nie opadła, bo się zdziwimy, dlaczego nie mamy gazu. Ok. Jeszcze raz sobie skontroluję. To jest najwyższy punkt, a tu się przestawiło. No właśnie. Czyli musimy to jakby jeszcze raz skorygować teraz. Ok. O, ja teraz sobie doginam. Mam ustawione. Dobra, teraz sobie to skręcam. Dobra.
I znowu mi się przestawiła. Ja nie wierzę po prostu normalnie. Dobra, to już nam się nie przesuwa. Dobra. Teraz moja najfajniejsza puszeczka. Ale co zapomniałeś? Najważniejszego chyba. Najważniejszego. Uszczelki. Uszczelki zapomniałeś. Jeszcze chciałbym dodać coś a propos tego wielozaworu. Tutaj na każdym wielozaworze jest elektromagnes. Jak on działa? Po prostu jest, tu jest w środku elektromagnes, jest podawane napięcie. Jeżeli podajemy napięcie, to po prostu otwiera się tam na elektrozawór. Jeżeli napięcia nie ma, to ten elektrozawór nam zamyka dopływ gazu i po prostu gaz nam z butli nie będzie wypływał. Tego tutaj w tej instalacji nie potrzeba. Jest reduktor, jest odcięcie awaryjne, więc tak naprawdę po drodze jeszcze mamy zawory. Tutaj jest to tak naprawdę zbędne. Nie chciałbym, żeby dochodziło tutaj napięcie, bo nie ma takiej potrzeby tak naprawdę. Bierzemy sobie, a tutaj jest akurat klucz siedemnaście. O, proszę. O. I to jest cały tak naprawdę część. Tu jest już w środku pusta rurka, zostaje nam, to jest część właśnie tego elektromagnesu. Także ten element po prostu odstawiam. Tu mam oryginalne uszczelnienie, oryginalny gwint. Tak naprawdę to jest wszystko, wkręcam to z powrotem. O, na swoje miejsce. Oczywiście nie zapominamy o dokręceniu śruby. To jest w środku o-ring, więc tak naprawdę o, nie trzeba używać jakiejś dużej siły. I tak naprawdę elektromagnesu już nie ma. Taki wielozawór po prostu montujemy tutaj w naszej butli i tyle tak naprawdę. Pozbyliśmy się zbędnych rzeczy, niepotrzebnych, moim zdaniem oczywiście. Także ja idę po uszczelkę w końcu i zaraz będę to dalej montował. Ja tutaj do wszystkich tych śrub używam akurat kleju do gwintów. Zacząłem to dokręcać i tak naprawdę tutaj nie możemy użyć nie wiadomo jakiej dużej siły, żeby tam jest uszczelka, też nie możemy jej uszkodzić tak naprawdę. Ale powiem szczerze, że jak dokręciłem to z wyczuciem, to ta śruba jest tak luźno tak naprawdę, więc na wszelki wypadek dam klej do gwintów. Jak dokręcamy śruby, dokręcamy je albo na krzyż, albo po kolei, po troszeczkę, po troszeczkę dookoła. Więc tak naprawdę, żeby ta uszczelka się ułożyła, ja sobie ją Po trochę dokręcam, o, z wyczuciem i lecę dalej, nie? Muszelka jest gumowa, więc tak naprawdę to nie o to chodzi, żebyśmy wzięli i nie wiadomo jaką siłą to dokręcali, ale no musi się to trzymać, musi być to szczelne przede wszystkim. Ale też nie możemy tego za mocno przykręcić. Później klej nam ładnie złapie i nie będzie się to nam podczas jazdy. Tego byśmy nie chcieli bardzo, żeby nam się to od drgań odkręciło, a butla jest zamontowana na opaski tak naprawdę. Ale sobie mogę to. Dobra. Ja już to mam skręcone, o tak jak widzicie. Ja to sobie zamykam i ten zawór mam, tak naprawdę ten wielozawór mam zamknięty. Nie będzie się tam dostawał syf, brud. Jest to w miarę szczelne. Tutaj sobie jeszcze połączę właśnie. Tu mam takie bariery. Co to oni dali w ogóle? A. Tutaj wlew gazu chciałbym zamontować w tym miejscu. Tutaj akurat, żeby się trzymała na jednej śrubie tutaj do karoserii. Tutaj jest dosyć mocny plastik, ale też żeby się nie trzymało na sam plastiku. Akurat w tym miejscu sobie wywiercę, także demontuję tą obudowę i pójdę sobie do garażu, będę sobie, muszę to przewiercić. Tutaj mam właśnie tą obudowę. Tu w tym miejscu właśnie będę montował ten wlew. Muszę sobie po prostu odznaczyć, tak jak tutaj mamy jedną śrubę i tu będzie łapana do karoserii, a tutaj będzie łapana do tego plastiku. Tak naprawdę jest to sztywny plastik, ale wolę, żeby tu była ta chociaż jeden, jedna śruba łapana do karoserii, wtedy będzie sztywne, porządne połączenie. Wtedy wiadomo, ten pistolet, wąż zawsze jest ciężki, żeby tego nie powyrywać, więc zaraz to sobie dokładnie rozmierzę. Tam mam tutaj z tyłu tyle przestrzeni, że spokojnie mi to wszystko wejdzie. O, pięknie pasuje. A już sobie to poustawiam. Tak to wyszło, tu jedną śrubę mam skręconą na wylot, proszę bardzo. Tutaj jest do karoserii, także mam pewne połączenie. Tu wlew będzie się bardzo mocno trzymał. Ja tutaj już mam to przygotowane, ten wlew. Muszę tam przywiercić otwór od spodu, przepchnąć węża i tutaj zaraz sobie podłączę, skręcam to i tak naprawdę wlew już będzie gotowy. Przyciągnąłem węża. A cóż sobie kobietę końcówkę. Mhm. Najpierw trzeba sprawdzić, czy do końca, po prostu, żeby doszło do końca. O, doszło do końca. Pyk. Nakrętka. Tu już mam gotowe, tak naprawdę. Ja to sobie pójdę niżej, żeby to tylko ściągnąć trochę. Dół.
I tak naprawdę to tyle. Tu już jest zamontowane, także teraz tylko tutaj sobie wkręcam odpowiednią przejściówkę i mogę sobie tankować. No i poszło. Dobra. Teraz to sobie. Okej, dobra. Teraz tutaj. Kontrolnie, czy jest. Jest dobrze. Jest nasza gruszka. Tutaj trzeba załapać na gwint i dopiero to włożyć. O. Bo inaczej to jest po prostu masakra jakaś. Sorry. <laughs> Dobra. Ja to już mam wszystko skręcone, tu sobie uszczelniłem dodatkowo tymi gumami, żeby się tam nie dostawał jakiś kurz, pył i tak dalej. Tu mam szczelnię na uszczelkę, tą pokrywę, więc tutaj wielozawór będzie zabezpieczony przed jakimś pyłem i wilgocią tak naprawdę. Gdzie są przejścia przez karoserię, stosuję wszędzie takie przelotki gumowe. Oczywiście wiadomo, zabezpieczone antykorozyjnie, żeby przewód się gdzieś nie przetarł o blachę. I to jest tak naprawdę tyle. Zaraz przepycham wąż gazowy i jest koniec. Tutaj jeszcze muszę wprowadzić małą modyfikację. Niestety nie udało mi się zamontować tego zbiornika ze względu na to, że ten wielozawór tutaj jest za duży kąt, a w takie mam usytuowanie właśnie tego zbiornika pod podwoziem i po prostu ten cały elektrozawór musiałby być wysoko i nie mieści mi się to, więc musiałem to skorygować. Po prostu ustawiam sobie pod innym kątem, tak jak tutaj bodajże wychodzi dziewięćdziesiąt stopni. Co z zaworem w takim razie? No zawór był do kąta trzydziestu stopni, tak samo jak modyfikowałem sobie tutaj tą rurkę, żeby zbierało tą fazę lotną tutaj z samego szczytu. Tak samo ten zawór mogę sobie dostosować do tego kąta. Chodzi tylko i wyłącznie o ten pływak. Tak jak sobie teraz ustalamy, tak jak ma być butla, w ten sposób, taki mam mieć tutaj ustawiony kąt, tak jak teraz. I teraz patrzymy, Całkowite otwarcie, zamknięcie i teraz wystarczy tak naprawdę, o tutaj mamy, widzimy, jeżeli zostawilibyśmy w ten sposób, to po prostu butla napełniłaby się do maksa, a tego oczywiście nie chcemy, bo chcemy, żeby się napełniało w około osiemdziesięciu procent, to po prostu ten pływak tylko i wyłącznie naginamy w drugą stronę. I teraz co nam się tutaj pokazało? Tu jest kąt, proszę bardzo, i nam to zamyka. Jak mamy tu butlę, tak jak widzimy, jeszcze możemy to sobie dogiąć. Jest na samym dole i jest koniec i zawór jest po prostu zamykany. I tyle to tak naprawdę. To jest cała modyfikacja tego zaworu, wielozaworu, jeżeli chodzi o zmianę kąta. Tą rurkę muszę sobie jeszcze odpowiednio dogiąć, żeby ona mi patrzyła dokładnie w szczyt, ale z tego co widzę będzie idealnie, więc tak naprawdę o tutaj mamy. Ja właśnie nie wiem, dlaczego to jest tak naprawdę tutaj jeszcze w ten sposób. Musiałbym to troszeczkę dogiąć, bo jest to troszeczkę krzywe. O, oczywiście trzeba troszeczkę fabrykę poprawić, ale nie szkodzi. Tu mamy, podnosimy i możemy to jeszcze sobie tutaj troszeczkę to dogiąć. O. Teraz sobie sprawdzam. Mniej więcej tutaj. I jest idealnie, bym powiedział. Teraz możemy sobie jeszcze tutaj dogiąć. O. Teraz mam. Napełnia się i zostaje tak naprawdę osiemdziesiąt procent napełnienia. Koniec. I to jest tak naprawdę tyle. Cała moja przeróbka. Także jak widzicie, nie stresujemy się, że tutaj nie ma odpowiedniego kąta, coś nam nie wyjdzie, nie ma problemu. Zmieniamy sobie kąt, ale trzeba pamiętać o właśnie o tym pływaku, żeby również zmienić jego kąt. Tyle tak naprawdę, moi drodzy. Tu już mam zamontowane. Mamy reduktor z zabezpieczeniem oczywiście. Z tym zabezpieczeniem w razie jakiegoś dzwonu. Tutaj po prostu w środku taka kuleczka. Uderzamy. Czy jest, powstaje jakieś tam uderzenie, po prostu odcina dopływ gazu. Reduktor i oczywiście filtr. Cała instalacja tam sobie idzie. Tu mamy butlę. Też już wszystko jest pospinane, zamontowane. To co mogłem, zakonserwowałem od razu, tak jak wam wcześniej pokazywałem za butlą, żeby już nie było. Jest oczywiście wielozawór. Wszystko tutaj jest fajnie obudowane. Tutaj sobie dodatkowo jeszcze zabezpieczyłem to uszczelkami, żeby nic tam, jakiś pył się nie dostawał. I to jest tak naprawdę wszystko. Trochę oddalę teraz. O.
Butla już jest tak zamontowana. Właśnie, tak jak mówiłem, tutaj sobie zmieniłem już kąt odpowiednio. O. Tutaj właśnie podpiąłem piecyk. Zaraz już tu sobie sorki za światło. O, tu mam podpięte, tam idą wszystkie przewody. Zaraz podpinam sobie całą resztę. Tutaj ja już mam wszystko pospinane, także tak jak widzicie mam trzy odbiorniki w moim kamperwanie. Jest truma gazowa, jest piecyk gazowy i mam jeszcze kuchenkę z funkcją piekarnika, więc mam tutaj trzy punkty. Ja sobie je w każdej chwili mogę bezpiecznie zamknąć, otworzyć. Także o to właśnie chodziło, żeby był do tego dostęp w razie jakiejś awarii. Myślę, że powinno być to funkcjonalne przede wszystkim i bezpieczne.